I zobaczcie, kask sobie stoi, był wyczyszczony. My akurat go chłodzimy na wiatraku razem z rękawicami. Już się zakurzył, więc wykorzystuję, czy tu jest, są muchy, czy nie są muchy, wykorzystuję żel, który jest, jak zobaczcie, taką konsystencję ma gęstą, tu nie ma alkoholu. W zestawie jest ściereczka grubsza, która po prostu wyciera, wy, którą wycieramy kask i szybeczkę. Jak już mamy wyczyszczone, lecimy z detailem, detailerem do kasku. Niedużo. Chodzi o to, żeby jak będziemy go polerować taką cieniutką ściereczką, która jest w zestawie, zostanie taka delikatna powłoka i na przykład będzie deszczyk, e, będą jakieś dużo komarów, much na dużych torach, no to wtedy to się aż tak nie przykleja, tylko tak odpryskuje, zostają takie delikatne kropeczki, co daje większą widoczność. Większa widoczność daje lepiej, lepsze pokonywania zakrętów. Lepsze pokonywania zakrętów daje oczywiście co? Lepszy czas. Więc to jest przykład i powód tego, że będziecie mieć lepszy czas.